Hej, cześć, witajcie, z tej strony Lolik i dzisiaj wam pokażę, jak do swojego filmiku dodać animowany przycisk oraz łapkę w górę. A więc tak, po pierwsze, bierzecie sobie jakiś tam filmik. Ja wezmę sobie jakiś mój stary filmik, który kiedyś tam nagrałem i nigdy go nie wrzuciłem. Może ten. Oraz jeszcze potrzebne mi rzeczy, czyli przycisk i like. Tylko muszę go jeszcze znaleźć. O, mam. I like. Kiedy już mam to, co potrzebuję, to przeciągam sobie ten filmik, który będę edytował, tutaj w to miejsce. Dobra. Lajka przeciągam nad nagranie. I mniej więcej ustawiam, gdzie chciałbym, żeby on był. Ja sobie ustawię, żeby like był o mniej więcej tu. Oraz biorę przycisk. Przycisk ustawiam tak samo, żeby był ponad, ale na razie stawiam go na boku, ponieważ mam przycisk, który ma kilka przycisków w sobie. I ja wytnę jeden tylko. Więc tak, Ctrl K i to samo robię tu. I teraz wycinam niepotrzebne mi rzeczy. Klikając na nie i klikając na klawiaturze Delete. Dobra, i do tego momentu wycinam. Tutaj też wycinam. I usuwam to. Zaznaczę sobie naraz i też dam delete. Zobaczmy, czy to dobrze wygląda. Więc jak można zauważyć, jeszcze tutaj, jak można zauważyć, tutaj jeszcze widać tą jedynkę.
Hej, cześć,
I kiedy ona będzie?
Zatrzymujemy. Klikacie górę oraz Ctrl K. Dobra. I teraz mamy już to wycięte. Tu mamy jeszcze te dwa małe części. A teraz te gotowe części dociągamy do light. I kiedy to sobie puścimy wyjście, to zobaczymy, że tło będzie, no właśnie, zielone.
Wyjść.
I teraz stopujemy sobie. Wybieramy efekty. Wpisujemy ultra i wyskakuje nam ultra key. Przyciągamy ultra key do tego małego klipu, do jednego i do drugiego. I kiedy już przyciągnęliśmy, wybieramy sobie najpierw ten lewy, klikamy tutaj i bierzemy ten zielony. I wtedy nam usunie ten tył zielony. I to samo musimy zrobić z tym drugim. Najpierw sobie przejadę tu, kliknę na niego. Zobaczymy, jak to wygląda. Fajnie to wygląda. I teraz, kiedy się pojawia subscribe, to robicie to samo.
Wchodzicie w
I kiedy teraz puścimy sobie to od początku, wchodzicie w transmisję i tu łączycie się ze swoim kontem. No i super, wszystko fajnie wygląda. To wszystko. Dzięki za oglądanie. Do następnego.